Szanowni Państwo, są takie momenty w historii, że rząd musi bardzo, bardzo mocno chwycić ster we własne ręce, zaproponować własne rozwiązania i potem te rozwiązania skutecznie zrealizować. Na rynku surowców po ataku Rosji na Ukrainę zapanował chaos, zapanował zamęt. Nie było tam żadnych normalnych mechanizmów rynkowych. Trzeba było te mechanizmy rynkowe po prostu zastąpić mechanizmami sprawnego państwa. I jednym z podstawowych, jednym z absolutnie podstawowych problemów Polaków był problem z węglem. Bo przecież właśnie embargo Unii Europejskiej na węgiel z Rosji spowodowało, że musieliśmy dość gwałtownie szukać nowych kierunków i zwiększać eksport z już istnie-, zwiększać import z już istniejących kierunków importu, czyli kierunków przywozu węgla do Polski. Problemem była także cena tego węgla, ponieważ na składach węglowych, jak pamiętacie Państwo, jeszcze dwa, trzy miesiące temu węgiel był po trzy i pół, cztery, nawet przekraczał cztery tysiące złotych za tonę. Państwo polskie zaproponowało dopłatę do tony, jeden tysiąc złotych do trzech ton, po to, żeby te trzy tony były tańsze. Ale to się też okazało niewystarczające. Dlatego weszliśmy w cały ciąg logistyczny, w cały układ transportu, od importu przez przeładunek w portach takich jak tutaj w Gdańsku, ale uruchamiane zostały wszystkie możliwe prze-, przeładu-, możliwości przeładunkowe. Także przywóz z zagranicy, także przez Łotwę, przez porty A R A, przez, czyli z Holandii, Amsterdam, Rotterdam, Antwerpia, Belgia, Holandia, Niemcy, z całego świata. I dzisiaj mogę powiedzieć, tutaj po rozmowie z panem wojewodą, z szefami portów gdańskich, jak mi powiedzieli, mamy klęskę urodzaju. Wiemy, że ten węgiel jest. Pracują dwadzieścia cztery na siedem. Węgiel jest wywożony tutaj transportem kolejowym, transportem samochodowym. Dzisiaj, szanowni Państwo, problem polega na tym, że w niektórych gminach składy węglowe, z którymi gminy podpisały umowy, place, które są wykorzystywane przez te gminy, są już pełne. Dlatego tutaj czeka kilka składów pociągowych, aby móc wyjechać z węglem do Polski.
Szanowni Państwo, taki szczególny czas to moment, kiedy i opozycja powinna dołożyć swój pozytywny głos do tego, co się dzieje. Pamiętacie, jak mówili Państwo najpierw, że węgla nie, nie będzie. Dzisiaj mówią, o, że węgla jest już za dużo. Pamiętacie, jak mówili, że cena węgla jest za wysoka, bo była rzeczywiście wtedy za wysoka, ale dzisiaj pojawiają się głosy, że cena jest za niska, bo składy węglowe muszą obniżać gwałtownie tą cenę. Taż, kochani, przecież o to nam chodziło, żeby cena była jak najniższa. Dziś ona jest poniżej dwa tysiące złotych, nawet po tysiąc pięćset można kupić w niektórych gminach. tysiąc pięćset złotych, tysiąc sześćset złotych, co jak doliczymy do tego tysiąc złotych do tony przekazane, powoduje, że ta cena jest przyzwoita, jest na poziomie niewiele przekraczającym lub bardzo podobnym do tej, jaka była przed inflacją, przed tą zwyżką cen, czyli z zeszłego roku. Nie można też w jednym zdaniu mówić: zamykajcie, zamykajcie granice do, tutaj z Rosją natychmiast, a potem dziwić się, że tego węgla nie ma. Nie można mówić: zamykajcie kopalnie, bo taka jest wola Unii Europejskiej, a potem mówić: o, polskie kopalnie nie produkują. Droga opozycjo, troszeczkę konsekwencji w tym, co mówicie, w tym, jak realizujecie swoje działania. Dziś, drodzy Państwo, szanowni drodzy rodacy, mogę powiedzieć, że już ponad dwa tysiące gmin podpisało umowy z importerami. Tu na Pomorzu pan wojewoda zapewnił mi, mnie, że wszystkie lub, lub absolutnie niemal wszystkie gminy podpisały umowę, a przynajmniej węgiel dociera, jest, cała ta umowa jest realizowana. Ja nie chcę wnikać w szczegóły, znam te szczegóły, dlaczego tych dwieście kilkadziesiąt gmin jeszcze nie podpisało umów, ale jeśli trzeba będzie awaryjnie dostarczyć gdzieś węgiel, to jesteśmy po to, żeby do każdej gminy dostarczyć rzeczywiście ten węgiel. Więc drodzy mieszkańcy, jeśli jakaś gmina z różnych względów, zostawmy te przyczyny, nie współpracuje, to zwróćcie się do swoich włodarzy po to, żeby po prostu umożliwili dostarczenie węgla bezpośrednio, czy to przez importerów, czy przez inne składy węglowe. My taką logistykę zorganizujemy po to, żeby we wszystkich gospodarstwach domowych węgiel był. To jest, szanowni państwo, najważniejsze. Zima przed nami trudna. Ta kalendarzowa jeszcze się nie zaczęła, ale ta faktyczna już puka do naszych drzwi. Ona na pewno będzie trudna, ale rząd nie jest po to, żeby odwracać oczy od problemów. Pamiętajmy, pamiętamy to, jak Platforma Obywatelska na poprzedni kryzys reagowała. Mówili tak: Rząd jest odporny na dramatyczne wezwania przedsiębiorców. Oni się tym chwalili, że tak mówili, że jest, są odporni na dramatyczne wezwania. No ja nie jestem odporny na dramatyczne wezwania. Nie odwracamy oczu, zakasujemy rękawy i idziemy do przodu. Realizujemy to, co w sytuacji, kiedy rynek nie działa, kiedy mechanizmy rynkowe są naruszone, musi zorganizować państwo. I państwo ten nowy proces zorganizowało. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Szanowni państwo, mamy teraz czas na kilka pytań. Przed zadaniem pytania bardzo proszę o przedstawienie się i podanie redakcji, którą państwo reprezentujecie. Aby dać szansę wszystkim, bardzo proszę o stosowanie zasady jedno pytanie od jednego dziennikarza. Bardzo proszę, pierwsze pytanie, pierwsza redakcja.
Witam, panie premierze, Anna Goniakut, Telewizja Polsat News. Chciałabym dopytać o słowa pana ministra Ziobry, który powiedział, że oddał pan najwięcej w historii trzeciej Rzeczpospolitej władzy do Brukseli i nic poza strachem przed oddaniem władzy Tuskowi nie trzyma go razem z panem. Chciałabym zapytać, czy państwo w rządzie jeszcze grają cały czas do jednej bramki i czy będzie przesilenie w tej sprawie także w kontekście K P O. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja czasami mówię, bo to jest dobra metafora, że jesteśmy jako obóz partią dużego namiotu, czyli łączymy różne poglądy, różne skrzydła. To powiedzenie bodaj Ronalda Reagana, prezydenta Stanów Zjednoczonych, i nasza partia, Zjednoczona Prawica, Prawo i Sprawiedliwość, jest takim szerokim obozem. Mamy głosy skrajnie eurosceptyczne, radykalne, ale mamy też bardzo um, eurorealistyczne głosy. E, mówić o tym, że my oddaliśmy e, jakieś więcej władzy do Brukseli niż e, poprzednie ekipy, czy ktokolwiek wcześniej, to jest kompletne nieporozumienie. Jak pan minister sprawiedliwości chce, to mu to bardzo dokładnie wytłumaczę. Proszę.
Proszę bardzo, kolejne pytanie.
Dzień dobry, panie premierze. Anna Maria Kowalewska, T V N dwadzieścia cztery. Cytuję. Pogoń, pogoń za pienie-, yy, pogoń za pieniądzem w tym środowisku jest przesadna i trzeba coś z tym zrobić, mówił o lekarzach prezes Jarosław Kaczyński na spotkaniu w Nowej Soli. Opowiedział przy tym kilka zasłyszanych historii o problemach w służbie zdrowia. W jego ocenie lekarze muszą mieć poczucie misji i jako przykład wskazał księży. Czy premier się z tym zgadza? Dziękuję.
Oczywiście, że generalnie się z tym zgadzam, ponieważ bardzo wiele sytuacji jest takich, w których szukamy rozwiązań za pomocą wsparcia poprzez odpowiednie mechanizmy finansowe. Tymczasem w przypadku lekarzy najważniejsza jest przysięga Hipokratesa, najważniejsze jest służenie ludziom, najważniejsza jest misja. I bardzo dobrze, żeby wszyscy o tym pamiętali. Ważne jest dofinansowanie służby zdrowia. My to dofinansowanie zapewniamy. Już dziś to finansowanie oscyluje wokół sześciu procent do P K B. Przypomnę, że to było około cztery i pół procent jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku. I, i to do P K B, do produktu krajowego brutto, czyli Miara, która jest absolutnie porównywalna. A więc jak najbardziej trzeba dążyć do tego, żeby ta po prostu czynniki finansowe, czynniki materialne i czynniki pozamaterialne, motywacja pozamaterialna szły ze sobą w parze, szły ze sobą ręka w rękę.
Paweł Radzewicz, Radio Tok F M. Ja jeszcze chciałbym dopytać o Zbigniewa Ziobro, czy jak będzie wniosek w Sejmie o wotum nieufności, czy planuje pan bronić swojego ministra?
Szanowni Państwo, to jest już chyba, jeśli dobrze pamiętam, nie będę strzelał, ale chyba piąty albo coś koło tego wniosek o odwołanie pana ministra Ziobry. Oczywiście, że będę bronił pana ministra, oczywiście, że będę bronił spójności Zjednoczonej Prawicy. Będziemy bronić naszych ministrów. Jestem przekonany, że nasz rząd będzie, um, będzie spójny. To niezależnie od tego, że dyskusje czasami są bardzo otwarte. Takie powinny być przecież dyskusje na Radzie Ministrów. Taka była dyskusja ostatnim razem. Nie mam żadnego problemu z tym, żeby, żeby bronić pana ministra i głosować za, za tym, aby on został w rządzie.
Proszę, kolejna redakcja, kolejne pytanie.
Ups, kawałek. Dzień dobry, Jakub Miszewski, Gospodarka Morska. Panie premierze, jesteśmy na Pomorzu. W stoczniach dzieją się teraz bardzo ważne z perspektywy rządu rzeczy, jak chociażby projekt Miecznik czy promy dla polskich armatorów. A tymczasem w stoczniowych kuluarach mówi się coraz bardziej o tym, że coraz większym problemem są koszty energii. Stocznie są bardzo energochłonnym sektorem. Czy do was dotarły już takie wieści i czy jeśli tak, to czy jest jakaś opcja na zaadresowanie tego problemu?
Tak, oczywiście to bardzo ważny problem, ponieważ koszty energii ograniczyliśmy dla małych i średnich firm, ograniczamy je dla firm energochłonnych, ale pomiędzy tymi dwoma sektorami gospodarki są duże firmy, takie jak stocznie, takie jak przemysł morski, przemysł stoczniowy, przemysł portowy, które muszą również mieć możliwość skorzystania z mechanizmów ograniczających bardzo wysokie ceny. W zeszłym tygodniu rozmawiałem o tym z szefami spółek energetycznych. Będziemy wypracowywać mechanizmy, które ograniczą wysokie ceny energii dla stoczni. Mam nadzieję, że najbliższych kilka tygodni przyniesie akceptowalne dla tego przemysłu rozwiązania w tym zakresie. To bardzo ważny problem.